Didn't we always promise each other that we would always be together?
Witajcie! Dzisiaj zrecenzuję Fatal Frame dwa Crimson Butterfly. Tak więc grę stworzyło studio Tecmo i w dwa tysiące trzecim roku wydał ją Ubisoft. Wcielamy się w Mio, która wraz ze swoją bliźniaczką Mayu poszła bawić się do lasu. Nagle Mayo znika, po czym Mio idzie jej szukać. Po chwili nasza protagonistka zauważa, że Mayu idzie za dziwnym, karmazynowym motylem i nie ma zamiaru się zatrzymywać. Okazało się, że motyl ten prowadził siostrę do opuszczonej od wielu lat wioski, którą dziewczyny mają zamiar zbadać. Na tym skończę omawianie fabuły, która jest bardzo dobra i wciągająca. Może nie trzeba przy niej za bardzo myśleć jak w Silent Hillu, ale i tak jest nieźle. No chyba że myśleniem będzie dla kogoś tłumaczenie angielskich słówek, bo niestety gra nie ma spolszczenia, a czytanie jest dość dużo. Tak więc przejdźmy do grafiki. Grafika jest tu naprawdę świetna, nie podobało mi się trochę dynamiczne oświetlenie, które jest takie sobie, za to cały design lokacji i duchów jest po prostu genialny, bardzo klimatyczny. Dźwięk to istny geniusz, muzyka przy walce w połączeniu z przeróżnymi szeptami po prostu miażdży, a ambient robiony w japońskim stylu też stoi na wysokim poziomie. Pokażę wam później pewien przykład. Pozostało więc przejść do rozgrywki, która o dziwo, jak na przygodówkę jest całkiem fajna i wcale nie jest zbyt prosta. Najpierw powiem jedną rzecz. Wbrew opisowi fabuły, większość gry będziemy poruszać się sami. Nasza siostra lubi znikać, o czym sami dowiecie się grając. Przejdźmy dalej. To może zacznę od tego, że w grze mamy jedną broń, mianowicie aparat fotograficzny zwany Camera Obscura, a przez całą grę walczymy tylko z niematerialnymi jednostkami, duchami. Rodzajów duchów jest dość dużo, przez co nie popadniemy w monotonię. Walka z nimi polega, jak się można domyślić, na robieniu im zdjęć. Wygląda łatwo? Wcale tak nie jest, bo najwięcej zdrowia odbieramy strzelając w odpowiednim momencie, a moment ten występuje jakąś sekundę przed atakiem naszego wroga. Ale spokojnie, nasz aparat to nie jakiś zwykły aparat, mianowicie można go ulepszać i rozbudowywać o dodatkowe funkcje. Teraz opiszę wszystkie jego możliwości. Zacznę od tego, że mamy różne rodzaje kliszy. Najsłabszej mamy nieskończoną ilość, a im lepsza, tym trudniej dostępna, ale zadaje większe obrażenia. W czasie gry znajdujemy także różne ulepszenia, takie jak pokazywanie zdrowia ducha w obiektywie aparatu, czy odtwarzanie dźwięku w momencie, gdy mamy szansę na najlepszą fotę. Oprócz tego znajdujemy dodatkowe soczewki, których naraz w aparacie możemy mieć trzy, w sensie, że podczas walki można przebierać między tymi trzema, a samych soczewek jest trochę więcej. Co dają nam soczewki? Na przykład przy strzale spowalnia ducha na jakiś czas, albo też zatrzymuje go na moment. Każda soczewka potrzebuje jakiejś ilości Spirit Power, które dostajemy za każdy Zero Shot, czyli ten strzał, który odejmuje najwięcej zdrowia. Oprócz tego możemy ulepszać soczewki, a także podstawowe funkcje naszego aparatu, co obejmują podstawowe funkcje, na przykład wielkość koła, w które musimy trafić, by w ogóle coś odebrać przeciwnikowi, lub po prostu zwiększenie siły ataku. Dobra, ale wróćmy do ulepszania. Najpierw musimy znaleźć Spirit Orb, którego używamy przy funkcji, którą chcemy ulepszyć. Następnie musimy mieć daną ilość punktów, by Spirit Orb zadziałał. Spirit Orby są zazwyczaj dobrze ukryte i nie znajdziemy ich w grze zbyt wiele, więc pomyślcie, zanim ulepszycie coś, czego nie będziecie używać.
Ale wróćmy do punktów. Jak zdobywać punkty? Za każde zdjęcie zdobywamy jakąś ilość punktów. Im więcej zdrowia odbierzemy duchowi, tym więcej dostaniemy owych punktów. Także w grze znajdziemy wiele duchów, które stoją w miejscu i trudno je zauważyć, a za zrobienie im zdjęcia dostajemy punkty. Do znalezienia takich duchów przyda nam się pewna lampka, która świeci na niebiesko, gdy patrzymy na przyjaznego ducha. Jak to działa? Mianowicie im bardziej patrzymy w stronę zjawy, tym mocniej świeci lampka. Owa lampka przydaje się też podczas walki. Działa wtedy tak samo, ale świeci na czerwono. To by było na tyle o aparacie. Wiem, że trochę chaotycznie to opisałem i może się wydawać trudne, ale w praktyce aż tak źle nie jest. Może jeszcze trochę o walce. Gdy duch nas złapie, tracimy jakąś ilość zdrowia. Możemy leczyć się za pomocą rozmaitych środków, a także w razie śmierci użyć czegoś specjalnego o nazwie Stone Mirror. Działa on w ten sposób, że w razie zgonu po prostu zostajemy wskrzeszeni. W grze znajdziemy ich dość mało, a nosić przy sobie możemy tylko i wyłącznie jeden. Walka z jednym duchem jest dość prosta, ale gdy pojawia się ich więcej, nie jest już tak zielono. Szczególnie, że większość z nich ma tendencję do znikania i pojawiania się nam za plecami. Przejdźmy teraz do zagadek, które niestety są bardzo łatwe. Nawet bez znajomości angielskiego każdy powinien dać sobie z nimi radę. Większość to po prostu znajdź coś i użyj w odpowiednim miejscu. Może w jednej zagadce był potrzebny tekst, ale kluczowe rzeczy były w niej zaznaczone, więc też żadne wyzwanie. Po przejściu gry odblokowujemy Mission Mode, czyli takie proste wyzwania, na przykład zabij w jakimś czasie ileś tam widm, albo w określonym czasie zdobądź daną liczbę punktów. Także możemy przejść grę od nowa, ale z rzeczami i ulepszeniami, które zdobyliśmy w czasie naszej pierwszej przeprawy. Grę możemy zapisywać tylko przy lampionach, które znajdziemy dość często, więc nie sprawia to zbyt wielkich problemów, a sama gra trwa jakieś dziesięć godzin. O gameplayu nie ma zbyt wiele do mówienia, oprócz aparatu mało różni się od innych gier tego typu, tak więc przejdźmy do minusów. Nie wiem, co tutaj mówić, nie podobała mi się tylko mapa, która nie jest zbyt czytelna i do tego bohaterka nie oznacza miejsc, w których już była, dlatego też często błądziłem. No i to by było na tyle minusów, nie wiem, co tutaj jeszcze wymienić, więc przejdźmy do klimatu i strachu. Powiem wam szczerze, że nie lubię japońskich klimatów, ale ten po prostu wgniótł mnie w fotel. Świetna muzyka, przerażający design duchów i fantastyczne cutscenki, które stawiają mi wszystkie włosy na głowie. Mówiłem wcześniej, że dam wam pewien przykład. Przykładem będzie cutscenka z samego początku gry. Radzę oglądać na słuchawkach, wrażenia gwarantowane.
What's wrong?
I don't want to kill anyone.
Takich cutscenek jest dość dużo i każda wywoływała na mnie to samo wrażenie, gęsią skórkę na całym ciele. Jeśli chodzi o strach, jest to razem z Amnezją najstraszniejsza gra, w jaką grałem. Sama walka jest tu bardzo emocjonująca, a jeszcze te wibracje pada w rytm bicia serca, poezja. Gra czasem straszy nas też jumpscare'ami, ale działają one na podobnej zasadzie co te w Silent Hillu, czyli całkowita cisza, a nagle niewinny głosik, gdy spada piłeczka na ziemię i zawał gwarantowany. Amnezję wyłączyłem raz ze strachu po piętnastu minutach. Tutaj może gry nie wyłączyłem, ale takich momentów, że miałem zamiar, było bardzo dużo. Naprawdę gra dostarcza bardzo mocnych wrażeń, aż nie umiem opisać tego słowami. Jeśli naprawdę chcesz się bać, masz PlayStation i nie grałeś w Fatal Frame dwa, żałuj i jak najszybciej nadrabiaj straty. To by było na tyle. Przejdźmy do podsumowania.
Here they are.
Bardzo ładna grafika, design lokacji i duchów stoi na wysokim poziomie. Fantastyczna muzyka i psychodeliczne cutscenki mówią same za siebie. Jak na tego typu grę, jest naprawdę fajnie, walka daje przyjemność i nie jest zbyt łatwa. Nie lubię japońskich klimatów, ale ten po prostu niszczy. Razem z Amnezją, najstraszniejsza gra, w jaką grałem. Ogólnie gra dostaje ode mnie dziesięć na dziesięć. Piękna fabuła, dobry gameplay, niezły klimat i przede wszystkim gra naprawdę straszy i daje kopa. Jeśli tylko możesz, musisz w to zagrać. Co tu więcej mówić, jest to chyba najlepszy horror na poczciwą czarnulkę. Jeśli nawet nie lubisz horrorów, to warto zagłębić się w historię tej gry. Tak dobrnęliśmy do końca, więc cześć i do następnej recenzji.